O, dobra, nagle. Dobra. On się tak kręci we mnie. No czekaj, ale jeszcze nie mam takiego dobrego ujęcia. A bo to nie dribbling. Marcel, rzuć mi koksy, idź mnie dobrać. Ej, dobra, ja mam ostatniego refa, ja oram. Zaraz będę, weź. Ej, bo oni mnie gonią. To weź nagrywaj. No nie no, bo ja padnę, ja mam jednego refa. Ale ten? Ja nie wiem, który to ty. To ty nie, to nie ty. Ty jesteś jak z banią. Czekaj, ja sobie kupię. Albo nie kupię. No nie no, jak on... Bo on hitboxy ma full. On ma full hitboxy i on bije w górę i on trafia wszystko. Nagrywaj, bo ja kurwa miałem wcześniej takie ujęcie, jakbym kurwa to nagrał. Gdzie on jest? No to ja, to ja, ale gdzie on jest? Ja mam. Chodź, żeby go hitać. Chodźmy się z nim pobić. Dobra, ej, przyszedł. Banie ciemności ma. O! Ty! Zrobił kręcioła, ale nie widziałem tak zbytnio. Dobra, jem drugiego koksa. Oby on dostał ban. Ja nie wiem, ile on ma serc. Ten też.
Z czym? No. Jeżeli mod, to chyba nie. Czemu ty ich bijesz? Ja niby je... No cfelu. Nawet rakacz mi się. O, kręciołka zawalił. Mam nagrane. Czekaj, o, ile on bije? Dobrze, że mam regenkę. Tylko on tyle bije. Znowu krę... O, to dobra, mam! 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 Dobra, ja oram. Gdzieś? Ja mam jak takiego kręcioła zawalił. Dobra, ja idę szybko to robić i... Debilu, ja mam na... Nie mów mu, mam nagrane, jak mnie się kręcił. No ale proszę, nie mów mu, bo mnie wkurwia. No nie, Blacket, bo pewnie Blacket.